Witam, tu Tim Morozov. Ostatnio szukaliśmy Bigfoota w lesie, żeby sprawdzić, czy istnieje. Więc dziś tam wrócimy, żeby go skutecznie złapać. Tak. Właśnie podjechałem pod las, w którym znajdowała się ta małpa. Odpalamy drona i lecimy go szukać. O kurde, on tam jest! To co, idziemy po niego! Nic tu nie słychać. Cicho! Widzę cię, małpoludzie! Kurde, uciekł. Musimy dalej go szukać.
2 hours later.
Tu są jego ślady, idziemy za nimi. Zaczyna się ściemniać, to bardzo zły znak. I zastanawiam się, czy zostać z nim w lesie. Zostaję tu, przecież mam przewagę, bo mam i kamerę termowizyjną i strzelbę. Rozjebie gnoja.
2 hours later.
Właśnie, włączam kamerę termowizyjną, żeby móc złapać gnoja. O cholera, jak ona dobrze działa! Widzę tego popaprańca szczającego za drzewem. Kim jesteś, popaprańcu?
Co do? Czemu jest tu głośny? Czas na niego zostawić pułapkę. Teraz zgaszę latarkę, żeby mnie nie widział.
2 hours later.
Stać! Kim jesteś? Kim jesteś? Nie strzelaj, Tim! Odwróć się! Skąd znasz moje imię? To ja napisałem ci, że wielka stopa tu grasuje. Czemu to zrobiłeś? Bo mam sklep z kostiumami i zaczyna się rozpadać, a myślałem, że to będzie dobra reklama. Czyli siedziałem przez 3 dni i do ciebie strzelałem, bo biegasz w przebraniu jak idiota! Zdejmij maskę. Czyli tak naprawdę wielka stopa nie istnieje.